<clears throat> Ja pierdzielę, ale to, co powiem, to już największa schiza. Nigdy, nigdy czegoś takiego nie miałem. Nigdy. Nigdy. Wczoraj, jak był ten live 10 godzin, całego tego kurwa IRL oglądaliśmy. 9 godzin dziadka. Pierwszy raz w życiu mi się przyśniło, że miałem live'a, oglądałem kurwa dziadka i ja byłem taki giga zmęczony i jakiś widz napisał na czacie: Tubson, idź już spać, wyśpij się, jutro odpalisz live'a. <laughs> Serio, miałem taki sen, kurwa, że widz jakiś mówił, że nie, Tubson, idź już spać, połóż się. <laughs> O mój Boże, już kurwa na łeb siada to oglądanie. O mój Boże. Czy uważam, że istnieje jakakolwiek realna szansa, czy okoliczność, w której mógłbym się spotkać z Onem, z Esperem, to jeszcze możliwe z dziadkiem? A powiem Ci, że paradoksalnie mi się wydaje, że z dziadkiem jest większa szansa. Bo Dawid ma niezłe odpały. Kurde, tak się, jak ja się oglądałem tych IRL-ów, ja nie wiem, czy z takim dzikusem bym chciał chodzić, kurde. Zobaczymy, zobaczymy. Muszę to jeszcze przemyśleć. On się nieładnie zachowuje.